Zapraszam na reklamy Stonka codziennie to samo. Motor Suzuki wyciąga setkę w jedną sekundę. Ma radio, C, B, C, D, alarm, hamulce tarczowe i klimę. Z nieznanych powodów co jakiś czas z radia automatycznie się włącza muzyka, najszybszy w mieście. Za tą brykę tylko 3000 zł. Ten Mercedes McLaren wyciągnięty jest z Need for Speed Carbon, ma duży przedni zderzak, świeży lakier i zardzewiałe podwozie. Do setki wyciąga w 10 lat. Tylko 2 grosze chińskie. Oto Ferrari GT nowej generacji, pod maską ma aż 3 kocyki. Maksymalna prędkość to 5 km na godzinę, no chyba że zjedziecie z gorki. Jeździ na dwóch kołach i ma 4 zapasowe. Nie trzeba tankować. Promocja teraz kosztuje 4995 zł. Uwaga, promocja trwa tylko przez 10 sekund. Do widzenia, polecamy się na przyszłość. Stonka codziennie to samo.